Siemaneczko w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmujemy się rozdzielnicą w garażu. Jak widzicie, mamy tutaj już poprowadzone przewody. Teraz czas to wszystko uporządkować, żeby to wszystko spiąć w jedność i żeby to poprawnie działało. Za chwilę Wam przedstawię swój schemat myślenia, jak ja to widzę, a potem będziemy już grupować sobie przewody. Tak więc zaczynając tutaj od dolnej listwy, zamontujemy sobie ten oto rozłącznik izolacyjny. Z boku będzie licznik energii zużycia. Tutaj na środkowej szynie będzie różnicówka trzyfazowa i tutaj wyłączniki nadprądowe, bodajże trzy tam mam. U góry zamontujemy różnicówkę i wyłączniki nadprądowe na gniazda elektryczne i obok tutaj drugą różnicówkę na lampy, na oświetlenie. Tak więc tak to widzę i myślę, że to powinno być ok. Tutaj co prawda powinien być jeszcze zamontowany ogranicznik przepięć, jednak znajduje się on w rozdzielnicy wcześniejszej. Dobra, zaczynamy. Jak widzicie, już tutaj wstępnie mamy doprowadzone przewody ochronne, uporządkowane tutaj na jedną stronę i tutaj podłączymy ją, podłączymy je tutaj do tej listwy dolnej. No i oczywiście się okazało, że, że może być problem z podłączeniem co niektórych. Tak więc na przyszłość lepiej zostawić więcej zapasu niż ma być za mało. Dobra, następnym krokiem będzie tutaj wyłączę kompletnie ten prąd, bo co prawda mam tutaj wyłączony, jednak tu dochodzi. Muszę jeszcze jedną tutaj rurkę opuścić. No i wtedy będziemy to składać dalej. Jednak zrobię małą aktualizację. Jak widzicie, podpisałem sobie tutaj wszystkie przewody. Z racji tego, że znaczniki nie doszły jeszcze z Chin. Chińczyk nie zdążył mi ich wysłać. Są takie specjalne żółte numeratory. Fajna sprawa, jednak no, na dzień dzisiejszy jeszcze ich nie mam. Jeżeli dojdą, to na koniec przewodu potem sobie ich pozakładam i będzie to wszystko opisane. Na razie musi być tak, jak jest. Jak widzicie tutaj Plan miał być taki, że listwa ochronna będzie tutaj na dole. To gdzie moja ręka. O tutaj o, miała iść. Jednak jak wcześniej chyba już wspomniałem, przewody są za krótkie. Za krótkie bodajże cztery przewody są za krótkie. Można by było to poprowadzić w linii prostej, jednak chciałem wszystko to zrobić tak pogrupować, żeby to miało ręce i nogi. No i teraz, e, jak okazało się, że są za krótkie, postanowiłem, że listwę ochronną zrobię tutaj na górze. E, na samej górze. Czy widzicie to? Widzicie pewnie. O, tutaj będzie listwa ochronna. Tutaj będzie listwa e, zerowa do e, tych bezpieczników, a tutaj zrobię listwę e, zero do tych bezpieczników. No, w każdym etapie będziemy to omawiać, tak więc myślę, że będziecie wiedzieć, o co chodzi. Tutaj to sobie wszystko poupychamy sobie, żeby to ładnie było. Już mam opisane, więc mogę to schować. Jak widzicie, już tutaj mamy uporządkowane przewody ochronne. Tutaj jest podłączony przewód zasilający z, z poprzedniej rozdzielnicy ochronny, główny, a do niego są podpięte y, przewody ochronne tutaj z garażu wszystkie. Tak to wygląda. No, może nie jest to jakoś super pięknie, ale, ale tak to wygląda na pierwszy raz.
Skrzynka już jest skończona, tutaj była mała aktualizacja. Tu użyłem trzecią różnicówkę, żeby wszystko się zgadzało. Tak na szybko powiem, jak to jest podłączone. Tutaj idzie główne zasilanie, wchodzi przez włącznik izolacyjny. Przechodzimy sobie na licznik i z licznika idziemy tutaj do pierwszej różnicówki trzyfazowej. No i tu wiadomo są wyłączniki trzyfazowe, nadprądowe. I tutaj jak widzicie są tulejki zaciskowe i tutaj sobie skopiowałem te trzy fazy. Tutaj jedna faza idzie na jedną różnicówkę, druga faza idzie na drugą, a trzecia faza idzie na trzecią, nie? I, i tak to wygląda. Jeżeli chodzi o przewód zerowy, to z głównego zasilania, który idzie razem, jest tutaj podłączony do tej szyny i to jest moja główna szyna zero, z której idą przewody do każdej różnicówki. Jak wiecie, musi być podłączona różnicówka do szyny zero, a jeżeli chodzi o, o wyjście z różnicówki, mamy tutaj z tej różnicówki tutaj szynę, z tej różnicówki tutaj, z tej różnicówki tutaj i z tej różnicówki tutaj. Tutaj jest przedzielone, nic się nie styka, jak widzicie. No a na górze są podłączone wszystkie kabelki yy, prądowe od lamp, gniazdek i tak dalej, a na dole są zmostkowane szynami.
Jak tutaj też widzicie. No i tak to wygląda. Tutaj jest przekaźnik bistabilny. I tutaj mostek sobie zrobiłem, żeby nie podłączyć, żebym nie musiał wszystkich przewodów tam wciskać do tego przekaźnika. To by było na tyle. Jak coś, to możecie pisać w komentarzach, czy dobrze zrobiłem. <laughs> Na razie.